Myślę, że na pewno z przebiegu całego spotkania byliśmy zespołem lepszym. Stworzyliśmy sobie kilka dogodnych sytuacji. Przetrwaliśmy słabszy moment i dlatego to my cieszymy się z 3 punktów.
Zwłaszcza w pierwszej połowie tak wasza gra wyglądała bardzo dobrze, bo Bytovii nie pozwoliliście na zbyt wiele. Kilka sytuacji było i w 43 minucie twoja bramka, która udokumentowała tę przewagę.
No na pewno w pierwszej połowie byliśmy zespołem lepszym o klasę. Cały czas mieliśmy kontrolę spotkania. Bytovia nic groźnego nam nie zrobiła w pierwszej połowie, dlatego pierwsza połowa na plus.
No tak, twoja bramka, później to prostopadłe podanie do Piotrka Malinowskiego indywidualnie na pewno też możesz zaliczyć ten występ do udanych.
Na pewno indywidualnie jestem zadowolony, ale najważniejsza jest drużyna i to, że zdobyliśmy dzisiaj 3 punkty.
Czasu na świętowanie nie ma zbyt wiele, bo już w środę mecz 1/32 Pucharu Polski z Wiktorią Sulejówek. Rywal teoretycznie słabszy z niższej ligi, ale jak pokazały mecze właśnie z tej rundy, choćby Zagłębia Lubin z Huraganem Morąg, no nie można nikogo lekceważyć.
No na pewno będzie to ciężki mecz, ponieważ już wiemy, na kogo w ewidentnym awansie trafimy. Także będzie to ciężki mecz, ale damy z siebie 100% i będzie dobrze.
Co do meczu, no myślę, że na pewno mogę zacząć od tego, że w pierwszej połowie zagraliśmy dobre zawody. Myślę, że pełna kontrola, przeciwnik chyba nie stworzył żadnej sytuacji. My mieliśmy kilka dobrych okazji. Po przerwie też dobrze zaczęliśmy, dobrze, dobrze weszliśmy, jednak stracona bramka. No, można powiedzieć, że nie podcięła nam skrzydła. Troszeczkę brakło tej pewności wtedy może, ale podnieśliśmy się z tego, strzeliliśmy drugą bramkę i dowieźliśmy, tak można powiedzieć. No, przeciwnik może jakiejś akcji nie stwarzał, próbował ze stałych fragmentów gdzieś tam zagrozić, ale albo dobrze broniliśmy, albo Michał Gliwa był na posterunku, więc myślę, że na pewno graliśmy z wiceliderem też. No, myślę, że trzeba powiedzieć, że trzeba się cieszyć z tego zwycięstwa i że zagraliśmy dobre zawody.
Jeżeli chodzi o organizację gry, zwłaszcza w drugiej połowie, Bytovia to jeden z lepszych zespołów chyba, jaki tutaj przyjechał na Limanowskiego.
No myślę, że taką radość z tego grania czerpali. Myślę, że takie przede wszystkim to zgranie, zespół nie ma żadnych kompleksów, gra ofensywnie, idzie wieloma zawodnikami do przodu. Myślę, że to jest przede wszystkim ich broń, ta taka radość z tego grania. Może brak presji też, wiadomo, że no też ciężko mówić o jakiejś presji, ale na pewno ta radość z grania jest widoczna w ich grze.
Widać, jaka jest rywalizacja w drużynie. Ty dzisiaj wystąpiłeś po kilku meczach, kiedy było inne zestawienie środka obrony, także na pewno też dla ciebie fajna sprawa, że ten powrót i 3 punkty.
No oczywiście, mamy bardzo wyrównaną kadrę. Myślę, że jest nas 20 kilku zawodników, którzy mogą grać w pierwszym składzie i nie będzie straty jakości, nie będzie jakichś zawodników, którzy by odstawali, więc no, trener ma na pewno duże pole manewru do tego, żeby ustawić pod przeciwnika, czy pod daną dyspozycję dnia, tygodnia. No myślę, że no, ta szeroka kadra, no jakoś trener musi to rotować oczywiście. No, każdy chce grać. Jest naprawdę dużo zawodników z jakością, więc no, akurat teraz taka zmiana. 3 punkty oczywiście jak najbardziej. Cieszę się z tego.
9 meczów bez porażki to naprawdę wynik imponujący. Ta seria może jeszcze, mamy nadzieję, chwilę potrwać. Natomiast teraz liga schodzi na drugi plan, bo Puchar Polski.
Oczywiście startujemy w Pucharze Polski. Wiadomo, jak to w Pucharze, gramy z zespołem z niższej ligi, jednak nie można nikogo lekceważyć, nie można podejść do tego jakoś luźniej, bo każdy chce wygrać w tym pucharze, każdy chce awansować wyżej. Tym bardziej, że w perspektywie jest gdzieś tam mecz z Lechem Poznań, więc myślę, że jedziemy tam, żeby wygrać, jedziemy tam, żeby awansować i grać dalej.